W dwudziestym piątym vlogmasie ja się właśnie szykuję, już się wykąpałam, przebrałam w strój na Wigilię. Jak widzicie, jeszcze wyglądam jak wyglądam, ale już mam dosłownie, nie wiem, pół godziny, chyba tak, pół godziny. Nie będę już patrzyła na zegarek, ale za pół godziny przyjeżdżają goście, więc no, jak zwykle nie zdążyłam się sama uszykować. Maluję, ogarniam, ostatnie macie szlify, jeszcze łóżko trzeba pościelić, byliśmy jeszcze w sklepie. No także trochę się dzieje. E, chociaż mogę tu do Was się wygadać, do tych osób, co, co tam, wiecie, coś oglądają na moim kanale, więc spoko, zawsze coś. No i teraz nakładam sobie podkład Estée Lauder. Już Wam mówiłam, że to jest taki, wiecie, wyjściowy podkład, więc już nieraz mm, mogliście go u mnie zobaczyć. Hej kochani, nie odzywałam się do Was, bo wiecie, święta, jakby spędziłam czas tutaj z rodzinką w Anglii, więc nie odzywałam się do Was, ale przyszłam teraz dosłownie na chwilkę, żebyśmy otworzyli wspólnie ostatnie okienko z kalendarza. Jak możecie zobaczyć, jest takie duże okienko z numerkiem dwadzieścia pięć, także otwieram i patrzymy, co jest w środku. A w środku znajduje się taka przepiękna paletka z Revolution. Bardzo ładne kolorki, bardzo dużo brokatów, takich neutralnych kolorków, nawet jest jakiś taki ładny biało-złoty. Także fajnie, taka wiecie, paletka idealna na wyjazd, czy cokolwiek, tak samo jak tamta z różami. Chciałam Wam pokazać, że dostałam, jaki prezent dostałam, oczywiście już go założyłam. Dostałam bransoletkę taką śliczną z Pandory. Opa, może sfokusuję. I do tego dostałam takiego tutaj charmsa, również z Pandory, z samolocikiem, bagażem i globusem. Także zestaw taki świąteczny, no i oczywiście jakieś tam pieniążki, ale tego nie będę Wam, jakby wiecie, pokazywać. No i tak, my idziemy sobie siedzieć dalej na dole i może dzisiaj jeszcze gdzieś wychodzimy na tak zwaną pasterkę z mężem. Zobaczymy. Cześć kochani, witam Was w dzisiejszym dniu. Wiem, że dwudziesty piąty vlogmas się troszeczkę tak zakończył niespodziewanie, Bo już dalej nie nagrywałam, wiecie, spędziliśmy czas z rodziną. No i dzisiaj wracam do Was. Oczywiście połączę sobie tego vlogmasa. No i dzisiaj może gdzieś Was zabiorę, pojedziemy na jakiś spacer. Widzę, że chyba nie mam ostrości, bo coś mi tu łapie ostrość. No ale tak przyszłam właśnie tutaj do biureczka, żeby się trochę ogarnąć. Jak widzicie, umyłam włosy i teraz muszę wziąć suplementy. Tak, cały czas trwam w tym, żeby je brać, więc na razie jest wszystko w porządku. Dajcie znać koniecznie, jak tam wasze świąteczne brzuszki. Czy przyszło kilogramów, czy zostało, a może ujęło się, albo nie wiem, prowadziliście mm, super świąteczną dietę mm, i wiecie, nie jedliście żadnych pierogasków i rarytasków i tak dalej, i tak dalej. Ja szczerze mówiąc nie przytyłam. Mm, jakoś tak wiecie, wszystko w porządku. No ale dajcie znać, jak u Was. No, ja już się zaraz będę zaraz kończyła malować. Zostało mi tylko jeszcze jakiś bronzer, róż rozświetlacz, dolne rzęsy i w sumie to tyle. E, te doczepiane rzęsy są tak pomocne, że wiecie, nie trzeba się e, cały czas malować ich i zmywać potem, e, wiadomo, umyć twarz i tak dalej, ale mm, jednak inaczej jest, jak musicie rozpuścić ten tusz do rzęs niż, e, niż po prostu jak macie rzęsy. Zobaczcie, jaka fajna czapa, ale mi nie pasuje. Weszliśmy do miejsca z różnymi butami i tak dalej. Za świat męży. Zobaczcie, nawet znalazłam winyl z Barbie za dwadzieścia funtów i wszystkie piosenki, które są tutaj dostępne. Nawet jest Dua Lipa, Nicki Minaj, wszystkie, co były dostępne w filmie. Fajnie, jakbyśmy mieli do odtwarzania winyli, to byłoby super. Do Was jeszcze, kochani, bo chciałam Wam pokazać, co udało mi się ostatnio, jak widzieliście, byliśmy na zakupach i co udało mi się wybrać. Wybrałam sobie taką czapeczkę w takim karmelowym kolorku z H and M-u, do tego bardzo podobny szaliczek. I jeszcze chciałam Wam pokazać, jaki nabyłam płaszczyk. Taki sam jak tamten, co zazwyczaj mnie widzicie w nim, ale tym razem czarny.
Kochani, mamy sukces, bo w końcu udało mi się zmienić Simsy na język angielski, także już teraz mogę sobie grać. No i się cieszyć z nowych dodatków.